Okej, druga część sprzątania. Więc układamy te pilnoty. Taśmy dajemy do szafki. Książka zostaje tutaj. Mhm, dokładnie. No dobra, tu ją położę raczej. Ten karton to zaraz się tutaj to damy tu. To zaraz. Ten krem damy do pudełka. Okej. Okej. Położę go tutaj. To tutaj, to tutaj, to tutaj. To tu akurat idzie. Ten pisak to pod biurko. To pójdzie tutaj. Nie. To weźmiemy to i to włożymy tutaj. Mhm. Te dwie to damy też pod biurko. Okej. Mhm. Ten cyrkiel to tu go włożymy. Ten pisak też tutaj. I tego ludka trzeba ustawić. O, dobra. Trzeba to ustawić. To przekręcę tak w bok. Okej, tu jest wszystko. Dobrze, jeszcze maseczka spadła jakaś. Okej. Oj. Okej. Jeszcze tu jakiś papierek leży. Okej. O, wypadło. Okej, do szafki. Tu to gąbeczkę. To też pod biurko gąbeczkę. Gumka do włosów. To tutaj. Tutaj papierki jakieś jeszcze małe.